Spadnij, kurwo.
Ile T N T masz? Ile?
dwanaście. <laughs> Widzisz, jak tam w bazie podskakuje?
<laughs> No.
Ja tylko ref sobie kupił i w bazie.
Ej, ej, on nam już... O, sprawdzimy, czy ranking działa. Ile dostałeś? jedenaście. X D.
dziesięć punktów! czterdzieści kili!
Bedwars Lucky Block. Zagrajmy Bedwars Lucky Block. Co to jest w ogóle?
Nie wiem, nagrywasz?
Tak.
Okej. Witamy na Bedwars Lucky Block. Niestety ranking jest ale zjebany.
Nie, tak nieironicznie, ja, ja nie wiem, ja nie wiem, co jest nie tak z nimi, że nie potrafią tego rankingu jakoś w miarę normalnie zrobić, bo co jest w tym trudnego?
Wcale się...
Jak...
Nie wiem, ale ta kwestia jest zawsze na twoim odcinku poruszana.
No zawsze jest poruszane, bo zawsze jest chujowo zrobiony ten ranking, no co?
A?
Lucky Block plus jedno serce, mam jedenaście serc teraz.
E, opening widzowie.
Opening.
Ale gówno. Ej, tepło cię dosłownie. Tęczową wełnę mam. Ty dosłownie kurwa z D R P M C wzięte. Nie no, ja myślałem, że przecież kurwa Hypixel będzie oryginalny.
No to...
Jezus Maria, ile tych golemów no!
Nie, to jest szkielet akurat. A ten szkielet jakiś taki trochę odjebany od rzeczywistości wygląda.
O, kupił! Mostek. Wow, my god.
No w drugą stronę teraz.
E, kurwa, jestem w kobłębie. No.
Jak tu wszystkich tepa, no.
No właśnie, kurwa, teraz też widzę.
Ma jakąś disco zbroję. O kurwa.
Ale cię tepa u mnie też. Jezu, jak tu wszystkich tepa, kurwa. Ja pierdolę, najlepszy serwer. O, T N T, kurwa, które jebło z opóźnieniem, kurwa, pięć sekund.
To w ogóle...
To dosłownie. E, co? Ty, po prostu umarłem.
Ten serwer ma takie laki. Ten tryb z lucky blokami to jest taki syf. Nie grajcie tu.
No, chuj. O, dwie sekunda, która trwała dwa miliony sekund. Dobrze jest. To, jak ty...
Nie wiem, nie pytaj się, człowieku.
Patyk teleportacji mam.
Wygląda.
Stary, mapa wybuchła u nas.
Sigma.
A co? <laughs> Widzisz to?
Ta, no widzę. <laughs> W ogóle my tak śmiesznie, bo wszystkich wyzywamy, a później to wstawiamy do filmu. Idzie. O, nice.
<laughs> Ale dobre, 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 to było dobre. To mu się udało akurat. Ten drugi pa co robi? Ja się, ja sobie z nim...
Wbijamy się w niego?
To Lucky Bloki?
Nie, zwykłe, już mi się nie chce tego grać po tym, jakie tam są lagi.
<laughs>
Ej, wyłączę te shadery na tę grę, bo...
Ty, ale <clears throat> Marci, Maryiczka dwa jeden.
Jak te wyspy są tutaj ułożone? One są... Aha, są trzy w jednej linii i po drugiej stronie też są trzy w jednej. To gdzie jest reszta wysp? Aha, bo te, te wyspy są cztery w jednym rzędzie praktycznie ustawione.
Dobra, wpierdalamy się w nich, dawaj. Aha, no to gówno. A, dawaj, mam T N T. O. Mnie tylko chciał.
Dobra, jednego zajebałem. Nie, on nie spadł?
E, co? Zabiłem go i on mnie zabił po chwili.
Jestem w szoku, że oni byli w stanie w ogóle zrobić ten ranking, jak miałem tak zdolnych programistów.
Oj, firebola wyjebałem, ale mam T N T, może im bombę zrobić. Mam dwa T N T, może im double bombę.
Oho, on jest za tobą jak coś. O, nice. O, nice. Idę do czerwonych.
O!
O, no nie.
Reportuję ją. Znaczy w sumie tak administracja tego serwera śpi. Jak się nazywa twój ulubiony właściciel?
Na pewno nie... Jak...
Kurwa, zastrzelę się. A przecież to w ogóle słychać, że Minewaf to jest jakieś dziecko. On obejrzy ten film i ja dostanę bana za to, za prowokację, kurwa.
Może taka być szansa, czekaj, kurwa. To się budował God Bridge'em, znaczy tym, jak to się nazywa taka technika, że idziesz prosto i budujesz się.
Scaffold.
<laughs> No właśnie, budował się i spadł.
<laughs> Znaczy, to, to nie chcę go obrażać jakoś specjalnie, tylko po prostu, nie wiem, nie sądzę, żeby oni mieli taki regulamin.
Wszystko da się wymyśleć.
Znaczy, jeżeli mają taki regulamin, to znaczy, że są upośledzeni wszyscy, a nie tylko Minewaf. No także wiesz. Chociaż ja byłem tam w administracji i to tak nawet nie wygląda, wiesz. W sensie wypierdolili mnie, bo zwyzywałem, bo ironia Minewafta, ale...
<laughs>
<laughs> Wiesz, to jest jakby inna historia. Chciałbyś dołączyć do szeregów administracji lub zostać testerem. Ej, czekaj, D C kokscraft, kurwa, dołączam do administracji z powrotem. Nie dość, że ma rangę, kurwa, za kilkaset złotych, to jeszcze kupił. Ty debilu pierdolony, nie! Jesteś tak głupi, kurwa. Oho, i co teraz, kurwa? Nie mam jak tam wejść nawet, nie? Bo się za wysoko podbudowałem. Nie, no ta mapa jest tak gówniana.
To dobrze.
No normalnie palce lizać.
A to? Wyjebane. O nie!
Mam nadzieję, że...
O nie! Tylko nie to! Leon mnie goni!
Ej, on leci.
Buduję się, jakby chciał, ale nie mógł.
Oj, nie mamy łóżka. Oj, jeszcze złoty nie. A on nie może się przekopać, bo tak zabudowaliśmy to. Ej, on kopał w ogóle w dobrym miejscu, czy on kopał to, gdzie zbudowałeś i ja jakiś pomnik zrobiłem?
Nie, nie wiem, stary, tam gdzie jest
On bez kitu, on tam gdzie kopał.
Oni nie są dobrzy.
Dobra, G G, wygrałem. siedemnaście punktów, pozdro. <laughs> Kurwa, dziewięć F P S-ów mam w lobby, nieźle.
Ja już jestem na Bedwarsach. Minecraft, ale gram mam raka.
Dołącz.
Ej, Hania!
Ale bilety są do Francji za drogie. O, łóżko się nie zniszczyło.
Patrz jak fajny ten serwer. Ej, Wojtek cheatuje, nie? Weź sobie zobacz, stary, zawalcz z nim.
<laughs> Wojtek?
Wojtek, no.
Nie, jest kurwa gównem, tak jakich mało, człowieku.
Stary, on ma jakieś, nie wiem, kurwa, velocity i level.
No to jak coś, to ja go najebałem z palcem w piździe, kurwa. <laughs> Dotknął mnie. O kurwa. Ej, o, mam cztery emeraldy.
What is Sigma?
Budujemy portal. Albo zbuduję kutasa z obsydianu.
No dobra, weź tu pierdolnie tego.
Ej, czerwony! Ty śmieciu.
Ej, buduj się nas, buduj się nas, spadaj, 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 spadaj.
O, ej, czemu Marta mnie zabiła? Co? Ciekawe bardzo. Zielony, zielony, zielony. Ej, nie mamy łóżka. O, nie, bo Marta ma wylew.
Spokojnie, Igor.
O.
Zostaw ich.
<gasps> Nie dostałem hita nawet, chcę tylko zaznaczyć, że hita nie dostałem od niego. Ej, te gąbki znikają. <laughs> Ej, idą do nas.
Ja na jakim serwerze to było takie coś, że nie było w ogóle ten... Mm.
O, Jezus Maria!
Zabijasz go czy nie?
Ta walka na pizdę. O.
A jaką to masz rangę?
Kurwa, najniższą. Ej! Ku... Ej, zielony! Zielony u nas! Co jest?
Um.
Zbugowałem się! Ej!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Ej, trzy punkty dostałem.
A.
Ten Aduś się goni.
Otóż, otóż nie.
No i Sigma. O, i dostałem trzynaście punktów. Teraz to ile ja mam? Czekaj. sześćdziesiąt... <laughs> Co? Czyżbyśmy odkryli sposób na dublowanie punktów? A w ogóle jak graliśmy te lucky bloki, to prawie serwer wyjebało.
<laughs>
<laughs> Był lag na jakieś kurwa człowieku dziesięć minut, przysięgam. Bo gra jest już jak coś, nie?
Spoko. Zrobić asymery?
Kurwa, spadłem. Co?
Zrobić asymery?
Może nie.
Pa jak się buduje, pa jak się buduje, pa jak się buduje. Pa jak się... No szybko, zobacz. Pa jak leci, pa jak leci, pa jak leci. Ja dostałem ban od razu, stary, na, na ten zareklamowanie, nie?
Dobra.
Kurwa, pierdolę, to jest reklamowanie czegoś.
O! Poczekaj, za szybko piszesz. Wiadomość jest zbyt poprzednia do podobnej. Ej, idzie tu, idzie tu. Ja mam cztery diamenty, muszę kupić tam sharpness. Jak kupię sharpness, to wygrywamy z nimi. Ej, ten dołem się kopie.
Ja widzę.
O, dobra, dobra, akurat.
Napiszę im, że poza...
Nie! Kurwa, dostałem hita od niczego, od niczego. Nie dostałem hita i zginąłem, dosłownie.
No i Daniel wypierdala.
Tak nienawidzę tego, że ja człowieku dostaję hita i dostaję podwójnego hita, bo ten serwer jest pierdolnięty, kurwa, zjebany śmietnik. Kurwa, jeszcze jakiś blok się tu zbugował. Kurwa.
<laughs>
Co jest? Od tyłu, kurwa, knoka w przeciwnym kierunku dostałem. Jaki ten serwer jest zjebany. No ty cwe...
Jak chłop się na, na ten stary tik, który wiesz, coś tam.
Nie! Nie! Potnę się! O kurwa, jeszcze niebieski tu idzie. No to jestem w piździe generalnie.
Nie, proszę!
To było dobre akurat bardzo. Kurwa, klej kupiłem. Nie, nie dostanę punktów za tą grę. No nie.
Siema, nienawidzę.
A jakiś helper, kurwa.
Help? Przecież ja nie chcę mieć znowu bana.
Co się odwołamy? Ja nagrywam to, nie? Ale on ma reacha, ale jestem lepszy.
Pomoc przyszła i ja, i ja, i ja. Mhm, mhm, mhm.
I co, dostałeś ujemne czy jakie?
Cztery.
Minus cztery czy plus cztery?
Na plus.
Aha. Oni to naprawdę chyba kurwa na kole fortuny losują.
Gry?
Oho, i ja dostaję minus cztery?
Od czego to kurwa zależy?
Ty dostajesz cztery, ja żyję dłużej, dostaję minus, kurwa cztery, no chuj tu chodzi. I różowi są na diamentach, chodź, bombimy ich. Sejful, kto cipa. Nie! P L Oliwcia mnie zabiła. Ej, to są te kurwy te same. P L Oliwcia i Jaduś.
Jak?
Nie, wyszedł mi leather clutch. Ja pierdolę. Ja pier... Podaję te dalej telefon i tam było, że podaję telefon dalej osobie, adminowi, który daje niesłuszne bany i była się Minecraft. To on brzmi kurwa jak jakiś wykastrowany czternastolatek, naprawdę. On ma lagi, on mnie najebie. Nie, dobra, bo jest gównem. Ale oczywiście wytradowała się, kurwo.
No i? Zagniemy?
Jeszcze nam diamenty kradnie, no ty pizdo jebana.
No i...
Mam kurwa czarno-białego skina, jak Emos jebany się tnie, kurwa.
Hmm, się kurwa
Widziałem fajnego, widziałem fajnego gifa na Discordzie, kurwa, mogę ci go wysłać. Gdzie oni mają kurwa to łóżko? Gdzie oni mają łóżko?
damage.
Jest, zniszczyłem w końcu, kurwa. O, brawo. Chuj mu do pizdy.
Jaki piesek w ogóle zginął.
Drugi mnie bije, on mi strefę mi założył.
No i G G. Ty kurwa!
Ej, uważaj.
Ej, on mnie najebie, bo on nie dostał hita, pustego hita dostał jednego.
Ty, on leci po ciebie.
No ty kurwo zajebana.
Czy tylko mi się wydaje, ale oni dostają jakoś szybciej wełnę niż my?
Też mi się tak czasami wydaje. Bo oni są w stanie się do nas dobudować w momencie, w którym ja dopiero mam szesnaście wełny, nie? Nice. Dobrze im poszło, nie? To właśnie takie side rushe są najśmieszniejsze, jak oni to przegrywają. Oni się wpierdalają w nas z prędkością światła i to równie szybko się wypierdalają, nie?
<laughs>
Aż mi się ekran zjebał z tego wszystkiego. Mi się nie nagrało to, jak mi on nie wyskoczył z pizdy.
Pierdolę motywacja, jak oni już tu są?
Ej, on nie... A ten jest jakiś demotywacja, cwel. Zabijesz go, proszę.
Matching niki, matching niki, hi. Mam na...
To jak zrobimy sobie matching ników, to będziemy mieli oficjalną permisję do walenia se konia nawzajem, nie? Gdzie ma pięćdziesiąt kurwa kosmetyków kupionych na lunarze, człowieku. I chuja kurwa potrafi, bo ma dwie krzywe ręce, kurwa, nie? Dwa połamane <laughs> palce. Dobra, kupiłem tak zwane nożyce. O, jednak nie.
To był ślepy, ty byłeś ślepy, kurwa! Ty masz diamentowy miecz i diamentową zbroję. Ha, ha, ha.
O, X D. A, pewnie Endstone, kurwa. Ja mu mogę napisać zabij się, cwelu, nie? To jest akurat śmieszne.
<laughs> Tam śmiech.
<laughs> No napisałem, na czacie jest.
O kurwa, wyjebało go na pół pokoju, nie wiem, co to było, co ja tak gdzieś, kurwa, od kurwa ściany, hulajnogi i od kota przy okazji jeszcze. Lipton Fan.
A mi jakaś muszka tutaj lata.
Na pod...
Kurwo.
Weź leć, leć na nich.
Zabiłem muchę, sorry.
Dawaj Fortnite reloadowy. Różowi na nich idą, dobrze. Ale nie mam bloków, a ja idę do nich, no dobra, chyba że tak.
O ty kurwo!
O kurwa.
Nie, za późno się skapnąłem.
No to tam przed nią dostałem minus osiem.
A widziałem, że on, ktoś idzie w naszą stronę. No to naprawili. Już nie dostajesz minus kurwa czterdzieści. Może to jakiś błąd w symulacji.
O T N Z napisał, nie mam D C, mama mi nie pozwala jak coś.
No nie, tylko nie mama.
Mówi mi, mówi, że niebezpiecznie, aplikacja dla dwunastolatek. No dobra, ładnie napisali, kurwa, wiesz, to Z taką kurwa.
Hmm.
Opiera napisała, daj mi, daj, daj numer telefonu, wyślę ci tam moje hot zdjęcia. Ty skończyłeś czy grasz nadal?
Nie, ja umrę! Nie mam pół serca i uciekam, bo i zabiję.
Daj numer telefonu, to wyślę ci nagie zdjęcia, what the fuck.
Nie wiem, na jakim lobby jest.
Ale gdzie ty jesteś? Przy... Dałem play again, przecież jesteśmy w party, kurwa.
No to coś chyba się zepsuło. No teraz się.
No magia. O, jesteśmy sami.
W każdym dniu, który będzie, będzie przynajmniej jedna wzmianka o tym, że kupowanie rank na Kokscrafcie to jest wypierdolenie pieniędzy w błoto. Dosłownie, ta ranka ci kurwa nic nie daje.
No to... Dobra.
Nie, wełnę wyjebałem. Gdzie jest moja wełna? No.
Jeszcze tak głów, tak weź tak kurwę i off. No dobra, offaj.
Oho.
Oho. A no to on jest, on jest, on jest na tym, on jest na dwojach.
Aternos kropka chuj. Co do kurwy pierdolonej jebanej.
Zgadzam się z twoją wypowiedzią. Ja pierdolę, co ty próbujesz, kurwa?
Nieźle, że jako kurwa poszło z gruzem. Twój stary poszedł z gruzem, kurwa, jak ci się dom zawalił.
Ej, dobra, ziomek ma antyknoka, ziomek ma antyknoka. I ma takie makro, jak to jest, nie wiem, niemożliwe, stary. Ma, ma dwadzieścia serduszek, życia minus zero stracił, to rozumiesz? Nie wiem, kurwa, gonią mnie, kurwa, stary, wszystko wypierdalają, co mogą na mnie.
W którą stronę ty pobiegłeś? Na diamenty czy do niebieskich?
Jaki ten serwer jest zjebany! Leci do ciebie. Najlepszy, kurwa, gracz, kurwa, nie wiem, Euna.
Gdzie jest mój faj... Kupiłem firebola i go kurwa nie mam.
<laughs> Najlepszy gracz, kurwa, stary. Jebnął kolejnego firebola.
O, leci do ciebie. Tutaj chyba nie dasz rady. O.